Witajcie, jestem C F G B H T N, a w dzisiejszym odcinku gramy w Minecraft na odcinkach, odcinek piąty, to już mówiłem. To jest głos podkładany, niestety, ponieważ komuś się zapomniało włączyć mikrofon podczas nagrywania. I teraz słyszycie głos w montażu przez KineMaster, który widać w prawym górnym rogu, ale to już nieważne. Co się dzieje na ekranie? Idziemy sobie właśnie teraz pozbierać plony, które zrobiliśmy w poprzednim odcinku. Zrobiliśmy wielką farmę. Ja sobie trochę posiedziałem po ostatnim odcinku. Obserwowałem farmę, żeby mi wszystko wyrosło. Tak, o, zbieramy tą farmę, zbieramy, zbieramy. Cały czas zbieramy, później ją zasadzimy. Dokładnie tak. Zasadzamy, zbieramy. Można powiedzieć, że to jest, będzie nasza rutyna. A po co wybudowałem taką wielką farmę? Wielką, małą, jak to woli. E, potrzebujemy emeraldów, żeby mieć e, mendingi i inne rzeczy. Więc najprostszym sposobem będzie mieć farmerów i łuczarzy, którzy będą nam pokazywać, pokazywać, dawać emeraldy za na przykład ziemniaki, tak, pszenice, marchewki, buraki też chyba w sumie, tak? To dobrze, że zasadziłem buraczki. I patyki. Patyki też będziemy sprzedawać, przez co mamy wielką, fajną, wydajną farmę szmaragdów. Na razie jeszcze się tym nie zajmujemy. Najpierw zajmiemy się, myślę, właśnie... No diamentami, tak? Diamentami będziemy się zajmować. Dlatego też robimy sobie farmę. Później wyszukamy sobie kilofa z fortuną, bo dużo żelaza znaleźliśmy. I przepraszam was za odcinek znowu poprzedni, w którym nie było dźwięku. Jestem... Jestem załamany tym. Muszę jeszcze faktycznie to poprawić. Co się dzieje na ekranie? O, na ekranie dalej zasadzamy plony, ja tam gadam cały czas yy, o wszystkim. E, poszedłem w, po poprzednim odcinku, poszedłem po świerk, bo znowu zapomniałem znaleźć, wziąć sadzonki. Więc po prostu poszedłem na koordynaty, które miałem z screenshota. Bo mamy folder screenshots. E, co dalej? No dalej tam poszedłem, tak, zebrałem tą sadzonkę. Tutaj teraz zbieramy pszenicę, mamy krowy ładne, fajne.
<sighs> Najgorsze jest to, że ten cały dźwięk mi się nie nagrał. Nie wiem. Nie wiem, czemu tak jest, naprawdę. W O B S-ie sobie to ustawiam. No dobra, mm, wracając. Mm, właśnie, dobra, już wiem czemu. Eee, wracając, teraz zbieramy dalej pszeniczkę. Mówię o tym, że buraki nam się pewnie przydadzą w sumie na kompost i faktycznie mogą się przydać do farmerów. O czym naprawdę nie pomyślałem na początku. O, tak, mamy farmę trzciny. Trzcinę chyba też zbiorę zaraz. O, musimy też zrobić sobie ładniejsze przejście, bo przecież nie będziemy chodzić, skakać po tej farmie, tylko musimy chodzić ładnie, schody sobie zbudować. Więc zbuduję schody. Zaraz. Wykopiemy je. No, oczywiście zbieram trzcinę. Zbieranko. No i przede wszystkim to by było na razie na tyle. Teraz to rozsadzamy. A ja swoje nadawanie głosu kończę i widzimy się, jak już to rozkopię. Oczywiście zapomniałem, że jeszcze musimy nakarmić nasze zwierzątka, więc karmimy. Mamy bardzo dużą zagrodę z krowami, a bardziej krów jest dużo niż zagroda, którą za chwilę myślę, że powiększymy jednak, bo jest za mała. Nie wiem, mylę się w zeznaniach, ale wiadomo, o co chodzi. W ogóle powiedzcie, jeśli byście chcieli mój tekstur pack albo cokolwiek. Powiększyłem go. Y, W ustawieniach się zapytałem też was, czy chce, chcecie jakieś datapaki, które są. I tak. Teraz ścinam drzewa. Zap- Nie zapomniałem ich odsadzić. Oczywiście nic nie było. Nie wiem, co ja gadam. Dobra, widzimy się, jak zetnę wszystko i będzie odsadzone. Okej, a więc w tym czasie ja ścinam drzewa. Teraz powiększamy farmę. No i co? Dalej powiększamy farmę. Bardzo dziwnie to wygląda. W sensie chodzi mi o to, że jeszcze nie udekorowaliśmy tego. No i właśnie tak to wygląda, moi drodzy. Tu powiększamy dalej farmę. Leci to sobie na spokojnie. Łatamy jeszcze kopalnię. No okej, no i my sobie tutaj teraz to łatamy.
Dokładnie tak. Jest to łatane. No i co teraz kopiemy wszystko. Później tą trzcinę powiększymy. A na razie nie potrzebujemy jej większej ilości. Dokładnie. A tutaj zauważyłem nasionko, więc je podniosłem. Stwierdziłem, że jeszcze raz rozmnożę krowy i tutaj już widzę, że trzeba powiększyć zagrodę, więc co ja teraz robię? Ze ściętego drzewa za chwilę pójdę zrobić płot. Pokazuję też, który mamy dzień. Nie do końca widziałem, ale chyba ósmy, dziewiąty. Pod koniec będzie piętnasty, więc powiedzmy, że przeżyliśmy już piętnaście dni. Tak, i teraz idę się przespać i zrobić płot. Więc tak, zamykamy drzwi. Zamykamy. Ok. Lecimy. Czekaj, czemu nie robię płotu? Nie no. Zaraz zrobimy. Oczywiście. A, nie wiem, co ja teraz robię. A wiem, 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 wiem. Yy, dokładnie. Yy, gadam do siebie. W sumie to jest bardzo dziwne, ale nie wnikajmy. A więc tak, po prostu patrzyłem, czy się nagrywa. Czy nagrywa się dźwięk, który jednak się nie nagrywał. Ale dobra, patrzmy. Robi się właśnie płotek. Płotki się robią. A bardziej ja je robię. osiemnaście płotków myślę, że wystarczy. Oczywiście tutaj jeszcze dobieram dwa. I dokładnie teraz idziemy zrobić płot. Robimy płotki. Zastanawiam się, na jak duże powinny być, ale stwierdzam, że na styk nam wystarczy. Robimy to. Zabieramy dywaniki. Zabieramy. I w tym momencie zauważyłem, że chodzi kotek. Więc yy, robię teraz tą większą zagrodę zrobiłem. Idziemy zrobić wędkę. Dokładnie tak. Idziemy, pobiegniemy zrobić wędkę. I moi drodzy, idziemy łowić. Pierwsze ryby. Dobre.
Zawsze tak może być. Dobra, bierzemy stringi. Bierzemy, robimy patyczki i teraz pokazuję wam, jak się robi wędkę. Trzy patyki, tak, dwie nicie. Jakby ktoś nie wiedział, tak zawsze będę wam tłumaczył, bo stwierdziłem, że nie, nie wszyscy mogą wiedzieć, jak się gra w Minecrafta. Nie każdy może być nowy, stary gracz. I teraz idziemy łowić. Nic specjalnego, więc tu jest znowu przyspieszenie. Pod drzewkiem sobie połowimy. Dobra. I łowimy. Dobra. Właśnie łowimy rybki. O, pierwsza rybka. Wcześniej była kość, teraz buty, kolejne rybki. No i co? Tutaj postanowiłem, że wam zostawię ostatnią rybkę, jak zabieramy. I mamy sześć rybek. Bierzemy je i idziemy do kotełka. Aha. Lecimy, lecimy, lecimy. Nie śpimy. Dokładnie tak. Idziemy. I patrzcie to, jak ładnie oswoimy kota. To jest naprawdę niewiarygodne. Dobrze, tylko że nie spędziłem większej ilości czasu na tych rybkach. Chociaż czemu nie? Mogłem zawsze coś wyłowić, ale to myślę, że w jakimś innym odcinku. Teraz właśnie szukamy. Patrzę, może tam wszedł, chociaż nie mieliśmy tego otwartego, ale mógł się tam drugi pojawić, więc wiecie. Zabudowywuję to i biegnę go szukać. Najwidoczniej sobie gdzieś poszedł, myślę. No, jest prawie w tym samym miejscu, gdzie był. Biegniemy. Oczywiście, jeśli chcecie oswoić kota, czy też ocelota, musicie mieć surowe rybki, biec, yy, chodzić na shifcie. W sensie musicie się skradać. I patrzcie, jaki fart. Za pierwszą rybką nam się oswoił. No naprawdę nienormalne. Okej. Próbujemy podprowadzić kotełka pod drzwi. Próbujemy, próbujemy, chociaż w tym kotełek to tak trochę nie ogarnia. Pieski są lepsze w Minecrafcie, bo szybciej dochodzą, oczywiście, ale koty są też pod pewnym względem lepsze, przynajmniej creepery odganiają. Tu się bawimy z tym kotem. Mówię, może na rybkę pójdzie, ale nie idzie, więc po prostu stwierdzam, że jeszcze raz poczekam na niego w domu. A jak to nie zadziała, To ja wiem, gdzie cię zostawię, kotełku. Kotełek idzie za mną. Powiedzmy. No tak niezbyt, więc biegnę tam. Biorę sobie złoto. Odkładam. Mamy trzydzieści trzy żelaza, przypomnę. Dobra. Mamy też fajne buty skórzane. Fajną mają wytrzymałość. Przydadzą się nam, jak pójdziemy do w góry. Do w góry. No na tą zimową krainę, żeby mieć cokolwiek, wiecie. Dobra, i stwierdzam, że skoro on nie chce przyjść, to ja mu zrobię niespodziankę. Niech villagery się trochę pobawią z kotem. Go wrzucam. I ja się w tym momencie z wami żegnam. Ja byłem C V G Bacheten. To był kolejny odcinek z Minecraft na odcinkach.